Witam. Witam i zapraszam. No ja jestem Tuszol, tak.
<laughs> Tuszol to jest taki cwaniura. Pisze kiedyś na grupie, ty, oni chcą do mnie wrobić wjazd na chatę, k***a. Nie wjeżdżają na żadną chatę, nie będzie żadnego wjazdu na chatę, k***a, bo ja nie mam czasu. Tymczasem Tuszol.
Zobaczycie sobie, jak skromnie gdzieś tam żyję. Jak co, to sorry za bałagan, ale no jest niedziela, jest niedziela. Jeszcze mam dzisiaj sparingi, także no nie miałem czasu posprzątać, także z góry sorry. Wszystkiego wam nie pokażę, bo cenię sobie dość prywatność. Tutaj od razu mamy łazieneczkę, typowa męska łazienka, trochę burdel. Kibel jest czysty, nic nie poukładane, prysznic jest do umycia, ale nie mam czasu. No, najważniejsze, wąsik zawsze musi być uczesany, ale się trochę tak cringe'owo czuję, wiesz? <laughs> O, tu jest mój pies, mój synuś, jestem samotnym ojcem. Wziąłem sobie na bary ogromną odpowiedzialność, ale przynajmniej jest co robić, nie ukrywam, że motywuje mnie, żeby codziennie rano wstać. O, tutaj pracuję, jak nie jestem na rybach, to tutaj
Ja p***ole, nie, gość siedzenie przed kompem nazywa pracą, no to jest straszne. Gdzie ten świat zmierza? Najlepsze gry znajdziesz na kinguin.net.
gdzieś tam streamuję, czy gram sobie w gierki, żeby odpocząć. Tu też jest klatka kanelowa dla młodego, także on sobie zazwyczaj ze mną tutaj siedzi. No i co, no bałagan, bałagan, jest tego masę po prostu, od jakichś pierdół, jakieś czapki, pierdoły. Nawet nie wiem, co mam wam tutaj pokazać. No jest komputer, najważniejsza rzecz w chacie. Roleta zawsze zasłonięta. No nie zdradzamy lokalizacji, tak, wszystko incognito. Historia tej wielkiej ryby, 7, 8, 9 bodajże marca odbyły się targi wędkarskie Rybomania. Największe targi w Europie, jakby ktoś nie wiedział. No i podczas tych targów napotkałem stanowisko, gdzie sprzedawali takie pluszaki.
Zaś te ryby.
Okazało się, że to stanowisko fundacji, która zajmuje się ratowaniem Warty, rzeki Warty. A że jestem poznaniakiem, to stwierdziłem, że oczywiście zakupię takiego pluszaka. Wybrałem najdroższego, największego.
Pomano!
Nawet gdzieś tam dorzuciłem troszeczkę więcej niż to było warte. No bo w słusznym celu. Także tu mam jeszcze drugiego pluszaka, to dostałem w prezencie od widzów. To jest oczywiście sandacz. Takie sandacze niestety nie istnieją, takie duże, ale może kiedyś uda się złapać, chociaż metrowego. Koszulkę dostałem od mojego serdecznego kolegi Jakuba Wikłacza, mojego obecnego trenera, jeśli chodzi o MMA. Dzisiaj właśnie na sparingach będzie pilnował, żeby mi się nie stała krzywda, żeby doszło do walki. Tak to wygląda. Tutaj możecie zobaczyć przycisk z YouTube'a za 100 tysięcy subskrypcji, powoli, powoli wbijamy 200. W Dragon Ballu się wychowałem, mam nawet dziarę na łydce. Takie połączenie właśnie zamiłowania do tych moich bajek z dzieciństwa, czyli Dragon Ball i Pokémon.
Oglądałem Goalkeeper.
Mam Goku jak łowi Magikarpia, także gdzieś tam połączenie tych dwóch bajek, na których się wychowałem. Zresztą widać też, tu jest Popik jeden.
Tu jest figureczka jedna, tu mamy Wegetę. Jeśli chodzi o kompa, no to są monitory Acer Predator. Co jest w środku wam nie powiem, bo totalnie nie wiem. Bo młody już tutaj buszuje. Młody w ogóle lubi bardzo często odłączać mi zasilacz od routera. Także chyba to jest taki sygnał, że mam już nie grać i się nim zająć. Potężna, fajna maszyna, zoptymalizowana. No wszystko zapierdala i tak powinno być. No mamy jakieś tam pierdoły, stream decki inne, aparat, który dostałem od chłopaków z Bungee, bo chciałem kupić, stwierdzili, że dadzą mi swój i kupią sobie lepszy.
Tak u mnie.
Także widzicie, nie wyleciałem z Bungee, bo cały czas od nich dostaję prezenciki, także no trzymamy się razem, wbrew tego, co mówią w internecie. Tutaj jest sypialnia. Sypialni wam nie pokażę.
O, dziękuję, myszko. A już nie rób mi drugiego.
Jesteś głodny?
Nie jestem w ogóle głodny. Nie kebab. To jest tortilka z kurczaczkiem, z sosikiem. Agatka zrobiła taki dobry. Z dupy, k***a, nie z żabki, to Agatka zrobiła swoje. Z pomidorkami koktajlowymi, z sałatą, z kukurydzką. To nie rollo.
Nie ma tam bałaganu, jest ładnie pościelone wszystko, ale ze względów prywatnych po prostu. Kiedyś tam się działa magia, teraz to tam się tylko śpi. Tu jest druga łazienka, którą przekształciłem na pranie, tam jest pralka, właśnie się pranie robi, także też nie pokażę, bo jest syf. Tu mamy największy p***nik.
On ma dwie łazienki? Ale młody od pieniędzy. Naprawdę. Jak już ktoś ma dwie łazienki w mieszkaniu, to już znaczy, że już tam jest pieniądz dobry.
I powiem wam szczerze, że jak będę kupował mieszkanie, to właśnie z podobnym rozkładem, bo mieć taki schowek w chacie to jest po prostu poezja. No możemy zajrzeć, no co tu jest, no. Wszystko i nic, wszystko i nic. Bałagan, bałagan. No i tu jest wszystko, jakaś chemia, pierdoły, kartony. Browarki są do zamazania, tak, żeby nie było, ja...
Tu mam wziąć jacuzzi za storkę. Akurat to jacuzzi jest fajne. Przyjechałbym do ciebie w ogóle na to jacuzzi, tylko w weekend jest zimno. Ale musimy sobie na wiosnę, jak wrócę ze Stanów, to sobie przyjadę do ciebie na jacuzzi. Z dziewczynkami. Dziewczynki zaskoczą, chłopie. My we dwóch, jak sigmy. Chłopie, Agatka, Dagusia w bikini. O, to one pierwsze wejdą. Lokówkę im wrzucimy.
Bo kupiłem kastę browarów przed tym, jak się dowiedziałem, że będę miał walkę. No i tak sobie od tego czasu leżą, nie? I czekają. Także 5 kwietnia
Typie, ty mi na pół pisałeś, że masz saunę w mieszkaniu. Mam, ale nigdy jej nie użyłem, to jakbym jej nie miał. Saunę, ta, ja bym miał saunę.
pierwsze co, od razu piwko, papierosek i... Także Wojtuś, szykuj się, bo mam motywację, żeby z tobą wygrać. No i co? Salon z aneksem kuchennym. Generalnie mieszkanie jest dość spore.
Fajne ma to mieszkanie. Nie byłem nigdy u niego. Ja robię parapetówkę od 1,5 roku.
Bardzo dobra lokalizacja, ale o tym może później. Tu mamy kuchnię. Gotować prawie w ogóle nie gotuję, bo nie mam czasu. Tu na przykład możecie zobaczyć, jak rozjebałem blat, za który pewnie będę musiał z kaucji zapłacić.
No, nie zorientowałem się, że jak położę mrożonki i będą one się odmrażać, to wypalą jakiś ślad na blacie. No ale trudno.
A, nie widać tak.
No, lodówa.
Niech pomaluje.
Nawet nie wiem, co tu jest, tak szczerze. Catering, bo teraz jestem na cateringu. Tutaj mamy jajka.
Ja p***dolę, ile ma w lodówce, człowieku, ty.
To jest dla młodego. Generalnie więcej rzeczy jest tu dla młodego niż dla mnie. Zamrażarka
Jajka to są przepiórcze dla psa. On psu daje te przepiórki.
też praktycznie cała, jego. Mamy masę przygotowane takie paczki. Poselekcjonowane mięsko. No to jest twoje jedzonko, tak. To później dostaniesz.
Macie pies k***a mięso ale droższe niż ten.
Tutaj zauważyliście dywan. Tak, dywan jest zwinięty. No i tutaj znowu się pojawia temat psa.
Bo w dywanie jest trup.
Jest to w ogóle dywan, który kazałem sobie zrobić na zamówienie. Odwinę go dla was. Nie wiem, czy się zmieścimy. O, młody już próbuje go gryźć. On jest dość duży. Czemu dywan jest zwinięty? On jest w ogóle ujebany cały. To jest taki mój dywan na zamówienie. Musi być odkurzony. Mamy 4 gatunki ryb, które mnie interesują, czyli okoń, sandacz, szczupak i sum. No i gdzieś
Ten jest taki, k***a, ten pajk jest taki fajny. Naprawdę. No on ostatnio się tak z Ruby bawił, ale jest takie k***a, bydle, to ma 4 miesiące, nie? 4 miesiące pies, k***a, wygląda...
tam moja ksywa plus logo dzika. Bo z dzikiem jestem bardzo blisko. I właśnie dlatego jest zwinięty. No i młody też jeszcze posikuje, jak to szczeniak, tak? Posikuje, a łatwiej jest umyć płytki niż wyprać co chwilę dywan, także no może go tak zamkniemy, będzie spokój, niech się pomęczy.
<laughs> Go zostawił.
No.
O.
Także to tyle, jeśli chodzi o chatę.
Dobry jest wariat.
Skromnie żyję. Tylko dywan zwinę. Młody, teraz głupawka bierze, bo normalnie to on rano jest na wybiegu 2 godziny, to mi potem śpi. No ale dzisiaj nie pojechał, bo nie było czasu. Straszny nic po nie jest, przestań. Zachowuj się, bo kamera jest.
Fajny, fajny jest ten piesek.
W ogóle to jest mój pierwszy szczeniak, bo zawsze miałem psy adoptowane. Zawsze brałem troszeczkę starsze pieski. Ratowaliśmy, nie? Pajki Mirę, tą drugą mam, co sukę, doga kanaryjskiego. 6-letnią też jest adoptowana. No i od niej właśnie zaczęła się miłość do tej rasy.
On jest k***a, większy od Ruby już. Ten pies będzie ważył, on powiedział, że ten jego pies będzie ważył około 70 kilo. Nie, 65. Ta Agata waży 55.
Mira ma się bardzo dobrze, Mira mieszka u mojej mamy w domu rodzinnym. Tylko po prostu mama z racji tego, że za rok idzie na emeryturę, poprosiła mnie, żeby Mirę zostawił u niej, bo jej się nudzi bez niej. No i co miałem zrobić? Co miałem matce odmówić? Także Mira mieszka z mamą. Ała. A ten demon u mnie.
Potwór.
Jeśli chodzi o pranie, no to tak, no sam piorę. Prasować się prasuję, bo mi się nie chce. Tak se łażę w pogniecionych ciuchach. No ja urodziłem się w Poznaniu, całe życie tu mieszkam, z małą przerwą. Miałem epizod, gdzie mieszkałem za granicą. To była Szkocja i Anglia. Gdzieś tam wyjechałem za chlebem. Były chyba okolice gdzieś tam 2000, 2015 chyba jakoś tak. Dla tych, co nie wiedzą, ja jestem dość stary, mam 92 rocznik, także 33 lata skończone. No i tak całe życie tutaj mieszkam. A dlaczego tutaj? No kocham Poznań. Znam go jak własną kieszeń, mam tutaj wszystkich przyjaciół, wszystkich znajomych, rodzinę prawie, bo bracia właśnie mieszkają na stałe już w Szkocji. Nie zamierzają wrócić, tam sobie poukładali życie. No a ja pewnie zostanę tutaj do końca życia. No jeśli chodzi o mnie, no to jest pierwsza praca, kurczę, naprawdę nawet nie pamiętam, co to było. To chyba było mycie okien, którą gdzieś tam mama mi załatwiła. No ja praktycznie od 13 roku życia już tam
Kiedy ja wodę ostatnio na streamie piłem? Dawno, nie pamiętam.
gdzieś pracowałem. Ojciec mi zawsze organizował każde wakacje. Wakacje to miałem wtedy jak
Nie, tu też piliśmy na tym mieszkaniu. Nie wiem, czy nie piliśmy na tym pierwszym streamie tutaj gdzieś. No nie, nie po walce. Po wyprowadzce już stamtąd i tu był taki mały drunk stream.
szkoła, technikum budowlane, które nie ukończyłem. Miałem kibel w trzeciej klasie i dokończyłem sobie po prostu maturę w zaocznej dla dorosłych. No jakieś tam roboty, wykończeniówka, gdzieś tam między innymi dlatego jest dryg jakiś tam do jakiegoś majsterkowania. I gdzieś tam jakieś podejście do tokarza, zawodu tokarza miałem. Potem operator maszyn CNC, robiłem nawet szkolenia w Warszawie i tak to się toczyło. Generalnie roboty się nie boję, zawsze gdzieś tam gdzie były pieniądze, tam byłem ja. Pracowało się w tygodniu, w weekendy się dorabiało po prostu na wykończeniówce, żeby mieć te pieniądze. Natomiast jeśli chodzi o taką ostatnią pracę, ale to już chyba większość osób wie, no to pracowałem na magazynie, zanim gdzieś tam mi to pykło wszystko w internecie, razem z chłopakami i co? No i tak to wygląda, taka historia Tuszola. No jeśli chodzi o zamiłowanie do wędkarstwa, to zdecydowanie mój ojciec. Mój ojciec się do tego przyczynił, od małego mnie zabierał, odkąd skończyłem gdzieś tam 4-5 lat, to każdy weekend był spędzany nad wodą. Nawet wszystkie wakacje, które gdzieś tam rodzice organizowali, to zawsze to było jakieś jezioro, coś takiego. Raczej nie wyjeżdżaliśmy za granicę. Zdarzyło się parę razy gdzieś tam do Chorwacji, ale to zawsze było gdzieś tam wszystko pod wędkarstwo, że mama z nami gdzieś tam siedziała nad jeziorkiem, a ojciec kilkanaście metrów obok na jakimś stanowisku tam wędki rozłożone i sobie łowił i przychodziliśmy do niego. No, także od tego się to wszystko zaczęło. Potem była długa przerwa, gdzieś tam okres buntu, dorastania, no to wiadomo, dziewczyny, alkohol, imprezy, ale potem już na starość znowu wróciła ta zajawka, że jednak te obcowanie z naturą, te odstresowywanie się, spędzanie czasu samemu ze sobą, czy też nawet właśnie z ziomkami na rybach, żeby sobie pogadać o męskich sprawach, no to to jest jednak to, czego człowiek potrzebuje. Na początku było dużo stresu, ciężko mi było się przyzwyczaić do tego, że gdzieś tam jakieś osoby podchodzą, proszą o zdjęcia. Chociaż początek też był taki, że mało osób chciało zdjęcie, mało osób mnie rozpoznawało, bardziej się skupiali na chłopakach, jak jeździliśmy razem.
I nawet mnie to cieszyło. Potem gdzieś tam dopadło to też mnie, no ale przywykłem, taka jest jakby cena tego, że naprawdę zarabiamy potężne pieniądze, których w normalnej pracy byśmy nigdy nie zarobili. Ja oczywiście jak najbardziej to szanuję i doceniam, także ta cena tego, że ktoś tam się czasami zaczepi, gdzieś tam stracić trochę tej prywatności, no to myślę, że jest jak najbardziej wymierna do tego, co otrzymujesz w zamian. Nie? Skąd wąs? Kurczę, ja bardzo długo nie nosiłem wąsa, bo zawsze się śmiałem, że miałem zarost po mamie. Oczywiście kocham moją mamę i przepraszam cię <laughs> bardzo. Ale tak po prostu zawsze gadałem, czyli zarost po mamie, czyli że bardzo słaby. No brody nie zapuszczę ciekawej. Wąsa też zawsze miałem takiego dziewiczego, ale gdzieś tam z wiekiem zagęścił się. No i stwierdziłem, że go zapuszczę, bo ja mam bardzo młode rysy twarzy.
Cześć, Andrew.
Pomimo gdzieś tam swojego wieku, to bez wąsa wyglądam jak dzieciak. No i tak zostało, tak zostało. Są gdzieś tam myśli, żeby go zgolić, ale bardzo dużo osób by chciało, żebym go zgolił i stwierdziłem, że to obrócę po prostu w dobrą akcję i zrobimy to przy okazji zbiórki pieniędzy na jakiś szczytny cel, na jakiś dom dziecka albo jakieś pieski, coś takiego. Powiem tak, jak nie ma przygotowań do walki, oj, bo że się uspokoisz. Raczej nie. Jak nie ma przygotowań do walki, to owszem, lubię sobie spędzić czas przed telewizorem. Tutaj akurat w salonie mało co używam telewizora, prawie w ogóle mnie tu nie ma. Mam drugi telewizor w sypialni.
O, no, dwa telewizory, dwie łazienki.
No i tam wiadomo, jakiś Netflix, jakiś Prime, coś tam sobie oglądam. Chociaż z serialami jest u mnie ciężko, bo zazwyczaj jest tak, że obejrzę 5 odcinków, potem gdzieś tam zapomnę o tym i ciężko mi wrócić.
Bogacz, kurwa.
Nie? Ostatnio co oglądałem? Jack Reacher. Gdzieś tam fajne taki, żeby się odmurzyć, pooglądać sobie. A ja zazwyczaj jak coś oglądam, to właśnie jak już się kładę do łóżka i właśnie dlatego u mnie jest ten problem, że nie dokończam seriali, bo zasypiam i czasami jeden odcinek oglądam po 6 razy, bo nie pamiętam, na jakim etapie zasnąłem. Demonie, czemu ty taki jesteś, powiedz? Czemu taki jesteś? Strasznie dzisiaj jesteś, wiesz?
Skurczysynie.
Strasznie się dzisiaj zachowujesz. No i co, dobra, lecimy do garażu. Pokażę wam ten mój dupowóz wędkarski. I co, i będę was powoli wypraszał, nie? Będę coś kupował, to na pewno bardziej na obrzeżach Poznania. Właśnie dla młodego bardziej, żeby mieć gdzie wychodzić z psem na spacer. Bo tutaj jest lipa, tu zawsze jak chcę jakiś dłuższy spacer zrobić, to muszę go zapakować w auto i jechać do lasu. I stoi ten grat. No, co mogę powiedzieć o aucie?
Tuszol kupił sobie M-pionę, zawinął się na supie jak calzone.
Pytasz, czy to auto to jest pussy magnet, tak? Nie wiem, nie wiem, bo totalnie mnie na razie dziewczyny nie interesują. Chłopacy też nie. Tylko po prostu nie mam czasu na dziewczyny i wolę się skupić gdzieś tam na pracy. Pochłania mnie ona w 100% jeszcze razem z psem.
Dog kanaryjski to jest.
Auto co? Folia, military green. Chciałem nietypowe auto, nietypowy kolor, mało tego koloru jest. Mi się bardzo podoba i też jakby no te ciemne zielenie zawsze gdzieś tam się kojarzą. Przynajmniej mi z wędkarstwem lub z takimi hobby, które gdzieś tam zahaczają jakieś łowiectwo, inne takie rzeczy. W bagażniku syf.
Syf. Tutaj mamy tak, dwa koce. To są koce treningowe, jak młody jeździ na szkółkę. Właśnie dzisiaj wieczorem mamy szkolenie młodego. Podkłady. Smycz treningowa, 5-metrowa dla psa. No, jakieś papierki po McDonaldzie. Tutaj jest druga smycz, jakaś krótsza. Mamy co? Schoweczek. Schowku. Jakaś tam kurteczka zapasowa. O, to jest koszulka, którą muszę Wikłaczowi dać właśnie, moja. No i co? No jakieś takie podstawowe rzeczy. Papier jakby kupa przycisnęła gdzieś tam w szczerym polu. Rękawiczki, jakby coś trzeba było pogrzebać przy aucie, koło odkręcić czy coś. Pasy. Skrzynka z narzędziami. To musi być, to wszystko musi być.
Zaroba
Lubię mieć poczucie, że w razie czego nad wszystkim mam kontrolę. By się nie działo, to najpierw spróbuję sam sobie poradzić, zanim zadzwonię po pomoc.
syn.
No i środeczek auta, dziczek jest. Specyfikacja w środku, maksymalny pakiet, skóry indywidual,
O, no to. Skóry indywidual.
pakiet travel, jakieś tam te pierdoły wszystkie.
O. No to.
Bo nie ja wybierałem specyfikację, po prostu dostałem ofertę, że takie jest gotowe do odebrania.
No.
Czym się różni wędkarz od rybaka? No, rybak to jest osoba, która poławia ryby na sieci i według mnie jest to po prostu nieetyczne. Poławiają te ryby w celach komercyjnych gdzieś tam. My wędkarze jesteśmy pasjonatami, łowimy ryby, w większości przypadków już wypuszczamy, promujemy gdzieś tam catch and release, ale jak ktoś czasami zabierze tą rybkę, jedną, dwie czy trzy, to się oczywiście nic nie stanie, jak najbardziej nie mam nic przeciwko. Sam raz na ruski rok zabiorę taką rybę, żeby sobie ją zjeść. Dochodzi 11, za niedługo mam sparingi, a chciałbym się jeszcze do nich przygotować, odpocząć chwilę, zjeść drugie śniadanko.
Gedutson, dzięki.
Także sorry, ale na was już po prostu czas. Do widzenia.
Nara, k***a, dziadu.